Sercem Starego Miasta w Tczewie jest jego rynek, który nosi nazwę Placu Generała Józefa Hallera. Przed nami Pierzeja Północna. Narożna kamienica pod numerem jeden i kamienica pod numerem dwa zostały zbudowane w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Pod numerem trzy wznosi się jedna z najpiękniejszych kamienic na rynku z około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Posiada ozdobny szczyt z głową i herbem Tczewa. Naczółki okien zdobią dekoracje rzeźbiarskie. W kamienicy numer cztery z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku, odbudowanej w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, urodził się Johann Forster, Szkot z pochodzenia, duchowny kalwiński, ornitolog i uczestnik drugiej wyprawy kapitana Jamesa Cooka. Jednopiętrową kamienicę pod numerem pięć przebudowano w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Mieści się w niej Agencja Poczty Polskiej. Między Pierzeją Północną a Wschodnią widoczna jest wieża kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki. Przed nami kamienicę Pierzei Wschodniej. Narożna kamienica pod numerem siedem z wykuszem pochodzi z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Kamienica pod numerem osiem z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku ozdobiona jest boniowaniem i półkolumnami. Na attyce umieszczono figury czterech pór roku. Są to kopie dziewiętnastowiecznych drewnianych rzeźb. Na kamienicy numer dziesięć biegnie fryz ze współczesną płaskorzeźbą. Do narożnej kamienicy pod numerem dwanaście z osiemnastego wieku dobudowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku arkady i zadaszenia nad balkonem. Na szczycie kamienicy numer jedenaście widnieje data przebudowy tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. Najładniejsze budynki ma Pierzeja Południowa.
Rustykalna kamienica pod siedemnastką w kolorze seledynowym ze zdobieniami balkonowymi mieściła niegdyś hotel cesarski. Posiada attykę z wieżyczką. Na parterze znajduje się kawiarnia Ławeczka. Obok, pod numerem szesnaście, kamienica z roku tysiąc dziewięćset. Zdobi ją piękny szczyt, malarstwo i balkon na całej szerokości budynku. Mieści się w niej sklep myśliwski Odyniec i galeria tczewska Anioł i Diabeł. Z tego samego roku pochodzi eklektyczna kamienica pod numerem piętnaście ze zdobieniami barokowymi. Pierzeja zachodnia jest skromna, a fasady kamienic nie posiadają wielu zdobień, jak pozostałe kamienice przy rynku. Rzeźba jesień, wzorowana na rzeźbie z dachu kamienicy pod numerem osiem, ma wysokość sto sześćdziesiąt centymetrów. O kawałek skórki od chleba walczy miejski gołąb ze sporym statkiem wróbli. W upalne dni można się schłodzić w tej fontannie. Ruszam w kierunku bulwaru Nadwiślanego. Przy ulicy Wodnej osiem wznosi się budynek Zespołu Szkół Katolickich imienia Jadwigi Królowej. Przy ulicy Podgórnej zachowały się takie zabytkowe, mocno już zniszczone budynki o konstrukcji szkieletowej. Niektóre z nich są obecnie remontowane. Do bulwaru Nadwiślanego dochodzę ulicą Wodną.
Znajduje się tu przystań pasażersko-żeglarska z pomostem na stalowych palach z linią cumowniczą o długości sto dwa metry. Pozwala ona cumować statkom o długości całkowitej sto dwadzieścia pięć metrów. Z punktu widokowego widać mosty na Wiśle. Most drogowy zbudowano w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem jako most drogowo-kolejowy. Po wybudowaniu był najdłuższym mostem w Europie, a jego całkowita długość wynosiła osiemset trzydzieści siedem metrów. Portale i wieże zaprojektował Friedrich August Stüler. Gdy ruch pociągów okazał się zbyt duży jak na jeden tor, czterdzieści metrów dalej zbudowano w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesiąt jeden most kolejowy. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polscy saperzy zniszczyli część obu mostów, które odbudowano po wojnie. Wracam na dworzec ponownie ulicą Podgórną. W płyty chodnikowe wmontowano żeliwne medaliony upamiętniające sześćset pięćdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich. Jest tu wiele odnowionych zabytkowych budynków, jak ten przy ulicy Krótkiej osiem. Na dworzec kolejowy powrócę tą samą trasą, którą przyjechałem na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego. Przez chwilę widoczne było pięć skrzydeł zabytkowego wiatraka typu holenderskiego. Jeden dzień w Tczewie pozwolił mi poznać jego najciekawsze miejsca, choć oczywiście nie wszystkie.